Pytanie, ile taki prompt powinien tych informacji mieć? I Paweł, wiesz, ja na przykład tworzę prompta, miałem takie prompty, gdzie mój prompt miał ponad 40 stron. <laughs> Czyli stworzyłem prompt i teraz, no właśnie, żeby to zrozumieć, o co tutaj chodzi i jaka w ogóle magia za tym później stoi, a mianowicie prompt, to znaczy ja stworzyłem treść znowuż w dokumencie, czyli poza jak gdyby tym moim profilem osobistym i tak dalej, miałem jakiś pewien temat, który chciałem przeanalizować, sprawdzić, zbadać i tak dalej. I teraz najprościej, znaczy powiem tak, ja nie jestem fanem pisania, ja nie lubię pisać, no więc w jaki sposób do tego podchodzę i gdzie dzieje się magia? No więc prosty sposób. Mam jakiś temat, który chcę tak bardzo dogłębnie zbadać, nie wiem, jakąś strategię i tak dalej, no to w jaki sposób do tego na przykład podszedłem. Nagrywam sobie na dyktafonie, opowiadam dokładnie cały kontekst, cała historia, wszystko, co było, co jest, gdzie chcę, co chcę osiągnąć i tak dalej, i tak dalej. Powiedzmy, trwa to 30 minut, czy nawet tam dłużej, całość. Biorę sobie ten plik audio, robię sobie transkrypcję, są do tego narzędzia, mnóstwo jest bezpłatnych narzędzi, gdzie można sobie z audio zrobić transkrypcję. No i tą transkrypcję wrzucam znowuż do dokumentu, powiedzmy Google'a, gdzie sprawdzam jeszcze tą treść, jeszcze ją tam powiedzmy udoskonalam. I teraz taki prompt, i tamten prompt, no naprawdę ponad 40 stron miał i co jest świetne. No więc ten prompt mogłem zastosować, zastosowałem w czterech narzędziach. ChatGPT, Gemini, Claude i Groq. I teraz zobacz. Jak już wcześniej rozmawialiśmy, to nie jest tak, że to AI ma ci powiedzieć, co ty masz zrobić, albo ma ci wymyślić produkt i tak dalej. Nie. AI ma być tym narzędziem, które zrobi ci analizę, zrobi badanie rynku, podpowie, jakie są możliwości na rynku, ale to ty masz podjąć decyzję.